Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj sobie otworzymy dwie paczki osiemdziesiąt plus. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić odcinków na moim kanale. Zaczynamy. Pierwsza paczka. Tomi Kroos! osiemdziesiąt osiem na ogólnej. Świetnie, tylko że to jest duplikat. Tego sprzedam i go później odzyskam za darmo. Kolejna paczka. Może coś lepszego. Mało to osiemdziesiąt cztery na ogólnej. Jestem zadowolony z tych paczek. Teraz go odzyskam. Go przepalę jakimś S B C. No to to było na tyle. Ja bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!